Udało nam się wyjść z domu. Wojtek pojechał na nagrania.
Mama,
Ja ci chciałam coś pokazać, wiesz? Idziemy, wiesz gdzie teraz? Gdzie idziemy teraz?
To dawaj.
Nad morze.
Nie, nie mogę.
Tutaj w prawo, chodź.
Nie mogę.
No morze tutaj, zobacz. Tu wczoraj nie widziałeś, chodź.
Nie. Nie, nie mogę.
Zobacz.
<laughs>
Co to tam jest?
Mogę.
<laughs> Pomału.
Babci.
<laughs>
Mama, babci.
Co tu jest?
Tatek.
Statek, idziemy zobaczyć bliżej? Widzicie, jest pierwszy raz nad morzem. A jakby ktoś pytał, jak sobie radzę? Zrobiłam na szybko wózek
Tutaj.
podwójny.
Tu. Mama tutaj. Mama tutaj.
Cybex powinien zrobić ze mnie jakąś patenciarę.
Mama tutaj.
Nie, dalej idziemy.
Dawaj. Duły. Duła.
No bo tu jest dla ośmiolatków, wiesz? Dobra, wchodź do góry. No wchodź. Do góry, do góry. Fajny plac zabaw.
Mama, nie tutaj.
Zamówiliśmy sobie z Juleczkiem gofry.
Nie tam.
Tam idziemy
Nie.
i sobie na molo zjemy. Kolega do ciebie przyszedł na gofra chyba. Tam za tobą jest. <laughs>
Tragedia.
Kolega. On by też chyba chciał go zjeść.
Tak.
Dobre? Musisz ugryźć, tak?
Nie mam.
Nie wiesz?
Nie.
Kolega już jest coraz bliżej.
Dziewięć.
<laughs>
Dziewięć. Dziewięć.
Mhm. Oh no, tam jest cukier. Ale mama poprosiła, żebyś miał mniej. Mama ma więcej.
Dziewięć.
Mama zapomniała z domu zabrać rękawiczek. I Julek dzisiaj na rękach ma skarpetki. A lokalizacja jest naprawdę super, bo Wojtek pojechał. Ja jestem bez auta, więc naprawdę wychodzę i tutaj już jest deptaczek.
Tata, nie, tata. Tak.
I nie trzeba daleko chodzić, prawda?
Nie.
Nie było mnie, jestem.
Dalej.
I muszę zobaczyć.
Uwieczniliśmy to, że ciebie nie ma.
Tak?
Tak.
To pewnie widzowie już to widzieli, a ja dopiero w tym momencie otrzymałem zwrot kamery i idę oglądać.
Tata, idę. Idę, tata, idę.
Dziękuję za listka, kochanie.
Nie moi.
Bo ja go już schowałem do kieszeni.
Tak.
No.
Idziemy oglądać po jasności morze. Justyna, jak już widzieliście, to widziała. Juleczek też.
Julek w ogóle miał taką fajną reakcję. Ale to zobacz, na GoPro jest.
Ale idę zobaczyć to morze po jasności. Ponoć jest równie piękne co wieczorem. Już do wózka! Glucie, już się zmęczyłeś? Ledwo co z hotelu wyszedł.
A patrz, jak on tutaj od razu te ręce. <laughs>
Ty masz, a co ty masz na rękach?
To już też powiedzieliśmy. Wojtek nawet nie wie, że mieliśmy dzisiaj najlepsze gofry ever.
No widziałem, że jedliście właśnie gofry, bo wrzucałeś na stories.
<laughs> Tak? A na stories.
Ja też chcę gofra.
Ej, ale był tak dobry, że...
A gdzie go jedliście?
No tam, gdzie mamy to zdjęcie.
Było otwarte?
No, ale był tak pyszny.
No to jak 7 lat temu. To równie dobre. Ja chcę oglądać morze, to mi wszyscy muszą ryczeć.
Ja dzisiaj miałam taki klimat cały dzień.
Proszę się wyciszyć, bo ja słucham szumu morza. To idę sam. Zostawiam was. Morze po jasności. Nara. I już za chwilkę pojawię się, dotknę morza ręką swoją. Pa, pa, kochani. Pierwsze przywitanie z morzem. Wczoraj było takie półprzywitanie, bo to było nocne przywitanie. Jest, dotknąłem. Zobaczcie. Tak wygląda morze. Tutaj ludzie też pierwszy raz nad morzem są, podobnie jak ja. Pachnie, tak pachnie morze. Piękna aura. Justyna, miałem odpłynąć w siną dal, ale nie chciałem was zostawiać.
Jej.
Co, wiertarkę włączyłaś Wiciowi? Ale się uspokoił, czyli szum morza nie uspokaja Wicia. Julcia, kiedy...
Tu nic nie słychać. Teraz dopiero.
Wow.
My zawsze się kłócimy o miejsce, gdzie mamy zjeść, bo ja uważam, że jak w jednym miejscu zjadłam dużo i dobrze i mi nic nie było, to tam wracam.
Justyna gardzi Justyna lokalami.
Proste.
A ja uważam wręcz przeciwnie.
W takich nadmorskich miejscowościach.
A ja uważam, że jak się... Patrz, tutaj te koty są dzikie.
No,
Że po prostu jak się jest gdzieś w jakimś miejscu i się nie jest tydzień na przykład, tylko 3 dni, to warto w te 3 dni zmieniać miejsca, żeby zjeść jakieś różnorakie rzeczy, a nie kolejny dzień schabowego.
i potem jesteś niezadowolony, bo się nie najadłeś i ja tu nie idę w lewo, absolutnie.
No czasem tak. Czasem tak. Tutaj był bigos, Justyna.
Super.
Ale tu są dwie knajpki. Bo tam już dalej.
Tam dalej już nic nie ma.
Tu jest derkacz. Obiady. Bigos kebab box. Makaron w sosie grzybowym. No nie wygląda. A tu bar gastronomiczny LED.
Justyna dała się skusić na rybę masło.
Julek.
Przystawki. A ty chcesz samo masło jeść?
Nie, nie, tutaj.
Z rybą i z kanapką. To ja ci wysmaruję.
Nie, Julek.
Taki nieuczesany.
To... Dobra, przyznam, że to tu było dobre. Ja ogólnie jestem turbośledziowa.
Hmm? No, już mówię. Śledź na ostro.
Także dziękuję, że mnie przekonałeś.
Śledź kaszubski. Pasta ze śledzia.
Wyraźnie, wyraźnie, nie z pełną buzią.
Pasta ze śledzia, się po kaszubsku. Śledź z nożem na podłodze.
Julek cały dzień mi dzisiaj płakał, marudził, że chce zjeść rybę. I co je?
Nie, i to.
Kanapkę z masłem. Hmm?
Nie, nie, mamo, nie.
Nie kręcę. <laughs> Julek jednak się przekonał, tak? Dobre?
Tata, tatek.
Statek, tak.
Dostała koryto.
Zawsze jak dostanę, nie, to właśnie trzeba przygotować mieszankę. Mówiliśmy już o tym? Nie, nie mówiliśmy.
O mieszance?
Witek strasznie ulewał i każdy o tym wiedział i kupiliśmy taki zagęstacz do mleka i nie ulewa.
Przestał.
Tylko trzeba, wiecie, odciągać mleko.
Wszyscy czekają na żarcie. Titek czeka na żarcie, Julek czeka na żarcie, Justyna czeka na żarcie. Tylko ja zjadłem. Przybyli, zobaczyli, zjedli. I zadowoleni. Co tam, Julo?
Tam Julek.
Smakowało ci, Julo?
Tak.
Mi też bardzo. Naprawdę.
Zrobiliśmy szybki przetransport do Sopotu i czekamy na naszych znajomych.
Mamy.
Mamy znajomych?
Tak.
Takich bardziej taty.
Nie mamy.
Justyna powiedziała, że nie chce jechać do Sopotu, bo tu są wszystkie knajpy pełne i tu jest pełno ludzi, bo widziałem na relacjach słynnych influencerów i instagramerów i to jest ten pełny Sopot. Żeby nie było, jest godzina 17:27, czyli to nie jest jakaś głucha noc.
Nie, mamo, papa.
Chyba że Justyna, oni wychodzą wieczorem może.
Tak być, słuchaj, na imprezy.
Albo w dzień opalają się na plaży, co?
Pal się.
No tak wszystko koloryzuje, że normalnie już mało w co można wierzyć. Pełny Sopot prawie jak w lato, mówi.
A zobaczymy na te deptaki.
A gdzie my jesteśmy?
Tam dalej chodź.
Dobra, chodźmy.
Patrzcie teraz.
Co tam masz?
Rękawiczki?
Tak.
Zobacz, Jula, jakie dostaję.
Z czym one są?
Tak.
Z psim patrolem?
Nie to.
<laughs> Nie to. Zakładamy te nowe?
Tak.
Już nie chcesz mieć skarpet na rękach?
Nie.
Ale super, co? Czekaj tylko. Wow!
Nie.
Innych nie było.
Nie było. Ojejku.
O Boże.
O Boże.
Dobra, zaraz to mama pozbiera. Dawaj. Nie ta ręka, ta. No. I tu masz ten.
Wow.
<laughs> I tu musisz palca dać, no. Jeszcze pchaj. Mogła mama mniejsze wziąć.
Nie widzę.
Będziesz miał na 6 lat już.
Nie, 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 małe.
Za małe są?
Nie.
Pa, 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 patrol.
Ojej.
Musisz jeszcze wsunąć.
Podobają ci się, Julcio? O, dzwoni Adam.
Co?
Halo, Adam?
No i gdzie jesteście?
Koło Rossmanna.
Okej, ale na Monciaku czy gdzieś dalej?
No, tutaj jak jest śliwka w kompot.
No to ja jestem za 3 minuty.
No to czekam 3 minuty.
Dobrze, okej.
Hej, ile wydałeś na to pieniędzy?
Mama, dobrze.
Nieważne, to ja utrzymuję dzieci, ty dom.
Co ty za glucie masz tam?
Nie, tata, nie.
Tu miałam w kieszeni, a Julek, mamo! <laughs> Tak? Zauważyłeś? A to miało być na później.
Nie.
Jak pójdziemy do knajpy.
Nie.
3 minuty mieliśmy czekać.
Dlatego dzwoń, pytam, z góry czy dom z dołu.
Nie ma. Idą.
Nie dołek.
Idą, widzę ich.
Mama, nie dołek.
Widzę ich, idą.
Ładnie ubrani w ogóle my na wycieczkę.
Bonjour madame, bonjour monsieur. O, to łącznie się przywitaliśmy.
Hej! Hejo.
10 minut was nie było. A mówili, że 3.
Później, no jeszcze trzeba było zaparkować, lądowanie zaliczyć odprawę i jesteśmy.
Bardzo brzydko. I jesteście.
Cześć Jajek! Siemanko! Jesteś gwiazdą internetów, ja widziałem ostatnio.
Ale bez beki, nie? Strzał ciał z nim, nie?
Bicia na dyskotece. Wsparte wujkiem. O, zmiana rytmu. Mina pod tym, zostawcie mnie już. Oddajcie mnie.
Ach, oj, awaria. Trzymaj. Tu, tu. Tu, tu.
Uratuj mnie, tato.
<laughs> Ja już nie chcę. No nie wygląda, jak był niezadowolony. Tu, tu.
Kurde, straciłem ostrość. O, jest, nie ma, jest. O. Hej, DJ.
Kończymy naszą dzisiejszą podróż w Sopocie. Dalej nie ma tych ludzi, o których wcześniej mówiliśmy. Juluś idzie spać. Jest już bardzo zmęczony. Justyna mówi, że to jest takie powietrze, co usypia.
Już mam dość. Chcę być w domku.
Marudzisz.
Nie odzywaj się, wyłącz to.
Nie. Przybliżę ci nawet, żeby cię jeszcze bardziej zdenerwowałaś. <laughs> Ała, kończę, bo mnie znokautowała.